Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę z czytaniem na następny tydzień, czyli tydzień od 6 do 12 października. Cóż tam się wydarzy w tym tygodniu, a co Wam chce pokazać los, co Wam chce podpowiedzieć los, jak ma się sytuacja związkowa, relacyjna, co tam się będzie działo u Was w pracy. No wszystko to powinno się w tym tygodniu, co w tym tygodniu jest zaplanowane, powinno się nam tutaj w kartach, kochane moje, zarysować. Dzisiaj do wyboru przyjemność, możliwości albo pomoc. Zatrzymajcie przez chwilę, jeżeli potrzebujecie dłuższego zastanowienia. Ja przez chwileczkę zamilknę. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Ja pomoc i możliwości odsunę na bok. I zaczynamy. Kochana, jeżeli wybrałaś przyjemność, zaraz tutaj się okaże, co będzie się działo dla Ciebie w tym nadchodzącym tygodniu. Nadchodzącym, czyli od 6 do 12 października. Czwórka buław, piątka mieczy i karta świata. Czwórka buław pokazuje Twoje miejsce, to Twoje miejsce takie bezpieczne. Czwórka buławowa to te cztery ściany, w których mieszkasz, dom, mieszkanie, w którym się znajdujesz. Czwórka buław to bezpieczna przestrzeń, to miejsce, w którym czujesz się sobą, a w którym jesteś z bliskimi Ci osobami. Kochana, czwórka buław to też spotkania rodzinne, imprezy rodzinne. Jeżeli masz przyjaciół, których traktujesz na równi z członkami rodziny, no to również takich spotkań może ten czas dotyczyć. Czwórka buławowa mówi też o przyjaźniach, o takich więzach rodzinnych, trwałych więzach rodzinnych. To karta, która pokazuje energię budowania na solidnych fundamentach, dobrych planów, takiego twardego stania na ziemi i bycia w otoczeniu ludzi, którzy naprawdę mocno Ci sprzyjają. A więc w taką energię wejdziesz w ten nadchodzący tydzień. W początku, w środku tygodnia, to był początek, a teraz w środku tygodnia pojawi się energia piątki mieczy, <clears throat> ale będzie prawdopodobnie tylko przez chwilę, bo zaraz przytłumi ją energia świata, czyli jeszcze zwielokrotniona jak gdyby energia czwórki buław. No ale wróćmy do tej piątki mieczy. Piątka mieczy, czyli jakieś przepychanki słowne, to kłótnie, to stawianie na swoim, to tupanie nogą, to walenie ręką w stół i wykrzyczenie komuś, że moje na wierzchu, że ja chcę, żeby było po mojemu. Kochane, piątka mieczy daje tę możliwość zwycięstwa, daje tę szansę postawienia kropki nad i, wypowiedzenia ostatniego słowa, wykrzyczenia wręcz ostatniego twierdzenia. Natomiast piątka mieczy przynosi też energię poranienia. Po chwili tej radości, że okej, ja teraz zwyciężyłem, postawiłam na swoim, jest po mojemu, nagle przychodzi chwila zastanowienia, takiej nostalgii, gdzie zaczynamy zastanawiać się, czy było warto, czy smutek widziany w oczach bliskiej osoby albo zwieszona głowa u współpracownika, na którego nakrzyczeliśmy, z którym wygraliśmy tę potyczkę słowną, ale nie do końca chyba na tym nam zależało. Piątka mieczy przypomina, aby niekiedy cofnąć się krok wstecz, złapać oddech, wypić herbatkę najpierw, zanim przystąpi się do polemiki słownej. Zanim człowiek wyrzuci całą wściekłość z siebie, warto podejść po prostu do pewnych dyskusji, do pewnych dywagacji troszkę na chłodno. Warto ten oddech złapać. Piątka mieczy przypomina o tym, aby do wielu rzeczy, do wielu spraw, do wielu rozmów podejść z większym spokojem, dystansem i z rozumem. Oczywiście tutaj też nie chodzi o to, aby podkulić ogon pod siebie i na wszystko się godzić, ale pewne rzeczy można przedyskutować spokojnie, bez emocji, bez dodatkowych krzyków i bez tej energii takiej zbyt silnej, zbyt wielkiego ego. Wydaje mi się, że uświadomisz sobie to, że pewne rzeczy nie są warte zachodu, że pewne wygrane nie są w pełni satysfakcjonujące w konsekwencji takiej dłuższej relacji czy w pracy, bo koniec tygodnia to już karta świata. A więc tak jak powiedziałam, zwielokrotniona energia czwórki buław. Świat mówi, że znajdujesz swoje miejsce we wszechświecie, że Ty jesteś pewna, gdzie się chcesz znaleźć i osoby, które są z Tobą, z Tobą faktycznie są. Są z Tobą, bo Cię kochają, bo jest im z Tobą dobrze, bo cieszą się Twoją obecnością, a nie dlatego, że Ty tupiesz nogą, krzyczysz i wymuszasz coś na innych. Karta świata przynosi energię spełnienia marzeń, to może jakiś wyjazd, to może podróż, bo świat też może taką energię przynieść, a więc być może jakaś zmiana miejsca, krótsza lub dłuższa. Karta świata może też mówić o otwarciu się na, jeżeli chodzi o przede wszystkim o pracę, o otwarciu się na inne rynki, a więc może być tutaj zmiana kontrahentów, poszerzenie swojej działalności, może tego typu rzeczy otworzą się również przed Tobą. Takie możliwości mogą się pojawić, nie zdziw się więc. Karta świata może mówić też o tych dalszych lub bliższych podróżach z ukochaną osobą. A jaką kartę radę dostajesz? Dwójka buław. Kochana, jakaś decyzja do podjęcia pojawi się w tym tygodniu. Podejmij mądrze, podejmij tę decyzję, zaglądając w głąb siebie. Będziesz wiedziała, jak rozstrzygnąć, na czyją korzyść rozstrzygnąć te dylematy, które się tutaj pojawią. Dwójka buław pokazuje, że do jednego marzenia, do jednego tego punktu, w którym chcemy się znaleźć, może być wiele dróg i na pierwszy rzut oka te drogi mogą być bardzo do siebie podobne. To również osoby, które towarzyszą Ci w życiu, ich może dotyczyć wybór i te osoby też mogą Ci się w pewnych momentach podobne wydawać, a więc wybór może być trudny, ale dwójka buław pokazuje, że Ty i Twoje emocje, Twoje energie będziesz doskonale wiedziała, w którą stronę pójść, co wybrać, kogo wybrać, jak zadecydować, jeżeli chodzi o Twoją przyszłość. I Twoje właśnie te emocje i energie bardzo Ci w tym pomogą. Idealny termin, no piękna karta, właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, aby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. No właśnie, nawet jeżeli tutaj wydaje Ci się, że o coś musisz się trochę wykłócić, to jest to idealny termin, jest to idealny czas na to, aby realizować swoje marzenia, a Ty wiesz, w którą stronę i z kim powinnaś dalej iść przez życie. Wybrałaś kartę Przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Ciesz się życiem, żyj, korzystaj z życia. Bądź radosna, otaczaj się takimi rzeczami, takimi ludźmi i Staraj się znaleźć w takich sytuacjach, żebyś czuła przyjemność z każdej strony. Dziękuję Wam, kochane, że ze mną byłyście. Jak zwykle proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o subskrypcję mojego kanału. Kochane, proszę też o komentarze, bardzo je lubię. Nie zawsze odpowiadam, znaczy staram się odpowiedzieć na wszystkie albo chociaż serduszko tam zostawić, natomiast nie zawsze udaje mi się to zrobić od razu po zostawieniu Waszego komentarza, ale wszystkie je czytam, one naprawdę bardzo silnie mnie doenergetyzowują. Dziękuję Wam, kochane, za dzisiaj. A teraz spójrzmy, co chce pokazać tydzień tym z Was, które wybrały możliwości. Jeżeli możliwości wybrałaś, to zaraz tutaj zobaczymy, co przyniesie Ci tydzień od 6 do 12 października. Karta Głupca, Moc i Asmonet. Piękne karty, mocne karty. Coś nowego tutaj się w tym tygodniu zaczyna. Nowa, czysta, niezapisana karta. Tak się tutaj pokazuje energetycznie początek tygodnia. Karta Głupca daje nowe możliwości, nowe sytuacje. Nic się nie powtórzy z tego, co było wcześniej. Doświadczysz czegoś całkiem nowego. Od Ciebie oczywiście będzie zależało, jak się do tego przystosujesz. Ważne, abyś nie powielała schematów z przeszłości, abyś pozwoliła sobie żyć na nowo, zacząć życie, cieszyć się tym życiem, korzystać z życia. Karta Głupca stawia nowe możliwości, nowych ludzi, nowe sytuacje. No, daje Ci dużo, naprawdę daje Ci dużo. Zresztą ten tydzień naprawdę tych możliwości tutaj pokazuje wiele. Karta Mocy, która jest następna, pokazuje, że dasz radę w każdej sytuacji, w której byś się nie znalazła, w każdej nowej sytuacji, w której byś się nie znalazła, jesteś się w stanie odnaleźć, jesteś w stanie odnaleźć swoją siłę, bo karta moc, inaczej karta siły, mówi o tej sile energetycznej. No siła też, ta siła wewnętrzna, ten nasz charakter, to nasze ego, ale karta mocy, karta siły pokazuje energię tej naszej wewnętrznej harmonii, równowagi i siły właśnie. To karta lidera, lidera, który ma marzenia, który te marzenia potrafi w odpowiednim świetle pokazać i ludzie wtedy za nim chcą pójść, idą za nim z własnej woli, chcą mu pomagać, chcą go wspierać, chcą się też ogrzać w jego świetle, w jego promieniach, no chcą skorzystać też z odrobiny jego sukcesu. Karta mocy mówi też o tym, że jesteś piękną kobietą, energetyczną kobietą, a potrafisz zjednać sobie ludzi, potrafisz być wspaniała, a więc nie zapominaj o tym. Te nowe rzeczy, które się w Twoim życiu pojawią, przyniosą mnóstwo dobrych energetycznie rzeczy, ale dadzą Ci też spokój materialny, bo pojawił się tutaj asmonet. Asmonet, czyli mieszkanie, czyli dom, to energię być może upiększania mieszkania, upiększania domu. Asmonet, no to przede wszystkim też stabilizacja i pewność finansowa. Asmonet przynosi dużo rozwiązań takich monetarnych, spienięża po prostu pomysły i realizuje marzenia w ten sposób, że dostajesz po prostu gotówkę, no masz te pieniądze w zasięgu ręki. Asmonet to też nowe pomysły i energia ziemska, a więc energia nasza, kobieca, Twoja energia, kochana, będziesz silną energetycznie kobietą. No jeszcze jeżeli masz tutaj kartę mocy w sobie, w Twoich energiach, a wszechświat chce Ci dać nowe, cudowne doświadczenia, które będziesz w stanie zapisać swoimi pomysłami od nowa. Dostaniesz tę drugą szansę po prostu od losu. Piękne, cudne karty, karty, które no, mają szansę wnieść naprawdę bardzo dużo ciekawych, dobrych rzeczy w tym nadchodzącym dla Ciebie tygodniu. Jako karta rada król buławowy Ci się pokazał. Pasja, namiętność, podążanie za swoimi pomysłami, realizacja celów. Piękne karty, piękna karta rada. Idź za swoimi marzeniami, nie zatrzymuj się w połowie drogi, korzystaj ze swojej energetycznej siły, zachęcaj innych, aby z Tobą razem byli, aby cieszyli się z możliwości, które Ty dostałaś, kochana, które Ty dostaniesz. Karta Króla Buławowego to pasja, to namiętność również w relacji, w związku, a więc pojawi się tutaj pasja i namiętność, będziecie się cieszyć, będziecie mogli korzystać z życia i no, namiętnie się przytulać i nie tylko. Super, super energetyczne czytanie. Oczyszczaj się i odtruwaj. Cudne czytanie macie, dziewczyny. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia. Podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem i złagodzimy żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swoje troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. Odtruwaj się i oczyszczaj. No właśnie, to jest to, co w karcie głupca powiedziałam na początku. Zostaw to, co niepotrzebne za sobą. Zacznij żyć na nowo, zacznij korzystać z życia, jeżeli tylko los daje Ci takie możliwości. A te możliwości właśnie wybrałaś. Uwolnij się od przeszłości. No, nic dodać, nic ująć. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. No, nowa karta, nowa, czysta, biała, niezapisana karta. Oczyszczaj się i uwalniaj, i odtruwaj i uwolnij się od przeszłości. Zacznij żyć z pasją. A dostałaś kartę głupca na początek tygodnia. Piękna energia, cudowna energia, dziewczyny. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Proszę Was jak zwykle o subskrypcję, proszę Was o zostawienie komentarza, proszę Was również o łapeczkę w górę i do usłyszenia następnym razem. I ostatnie na dzisiaj czytanie, jeżeli wybrałaś pomoc, zaraz się tutaj dowiemy. Zaraz się tutaj dowiemy, co Cię czeka od 6 do 12 października. Karta śmierci, dwójka buław i czwórka kielichowa. Jakaś zmiana, spora zmiana, zmiana, która zajdzie w Twoim wnętrzu. Przyniesie dużo nowego, coś, co niepotrzebne, zostawisz za sobą, pojawią się rzeczy, które będą Ci sprzyjać i które przepracujesz w swoim wnętrzu. Będzie tutaj w tym tygodniu ogólnie dużo pracy energetycznej, zarówno nad tymi swoimi wewnętrznymi pragnieniami i potrzebami, nad zrobieniem takiego bilansu, z kim Ci dobrze, z kim nie, które sytuacje Ci służą, które niekoniecznie, jakie osoby są Ci bliskie, a jakie już przeszkadzają, jakie plany które robiłaś wcześniej, są nadal z Tobą spójne, a które już warto wyrzucić z terminarza. No, dużo dylematów, dużo problemów tutaj, decyzji do podjęcia, problemów do rozwiązania, bo zaraz za kartą śmierci, czyli tą pracą wykonaną nad Tobą samą, nad Twoim wnętrzem, Twoimi potrzebami, Twoimi energiami, pojawia się decyzja do podjęcia. Dwójka buław to uświadomienie sobie, czego ja naprawdę chcę, kiedy ja tam chcę dotrzeć, z kim ja tam chcę być. Dwójka buławowa pokazuje dwie lub kilka dróg prowadzących do tego Twojego marzenia, do tego Twojego celu. Te drogi mogą Ci się wydawać niekiedy podobne. Osoby, które są w tej chwili blisko Ciebie, też podobne mogą Ci się wydawać. Ważne, abyś sercem, abyś emocjami, uczuciami rozpoznała właściwą drogę. To jest bardzo ważne. Doceniaj też rzeczy, które po drodze do tego celu Ci towarzyszą. Czwórka kielichów, która pokazała się w energii kończącej czytanie, czwórka kielichów przypomina, aby te trzy kielichy doceniać, te, które są blisko Ciebie, doceniać osoby, które Ci towarzyszą, cieszyć się z sytuacji, które się na Twojej drodze pojawiają, a wtedy to dojście do celu, czyli ten czwarty kielich, będzie coraz bliżej i bliżej. W tej chwili jest troszkę poza zasięgiem Twojej ręki. Ty o nim marzysz, Ty chcesz już go mieć, ale jeszcze nie w tym momencie mieć go będziesz. Jeszcze nie ten czas, jeszcze nie jesteś widocznie gotowa na to, aby już tu i teraz zrealizowały się Twoje marzenia. Pewne rzeczy musisz przepracować, pewne rzeczy powinnaś zmienić w swoich energiach i powinnaś nauczyć się też szanować, cieszyć z tego, co masz, doceniać ludzi, którzy są wokół Ciebie i korzystać z tych takich małych radości, z których cieszyć się możesz. Czym więcej tych radości dostrzeżesz, czym więcej będzie radości i pewności w Twoim życiu, że idziesz dobrą ścieżką, tym szybciej do tego celu dotrzesz, tym szybciej ten czwarty z kielichów będzie już w Twoich rękach.
No kochana, karta rada to cesarzowa. Dawno mi się ta karta nie pokazywała, a to przepiękna kobieca karta. Cesarzowa to kobieta, cesarzowa to matka, żona, kochanka w jednym. Cesarzowa to pewna siebie kobieta, osoba. Cesarzowa kocha pieniądze, kocha dobrobyt, dostatek materialny i potrafi go wokół siebie mieć, przyciągnąć, ale również wszystkie wartości rodzinne, takie docenianie przyjaźni, docenianie harmonii i równowagi w życiu jest jej udziałem. Cesarzowa jest silną osobą, cesarzowa potrafi realizować marzenia i nie potrzebuje nikogo i niczego do realizacji tych celów. Natomiast bardzo chętnie korzysta, jeżeli taka jest możliwość, z pomocy innych, ale nie wykorzystuje nikogo. Cesarzowa ma zdolność przyciągania pieniądza, a więc radzi sobie tutaj na tym polu materialnym też doskonale. Informacja więc jednoznaczna, pieniędzy i tych dóbr materialnych Ci nie zabraknie. Jeżeli spodziewasz się dziecka, jeżeli planowałaś, to no, może być tak, że cesarzowa właśnie tę ciążę w najbliższym czasie przynieść może. Jeżeli jednak nie jest to Twoim planem, no to zwróć na to uwagę, aby w jakiś sposób się od tego uchronić. Zmiana kierunku. O, tym bardziej, że tutaj jeszcze, zobacz, też nam się Bobas pokazał. Zmiana kierunku, zmiany, których doświadczasz, zmierzają w kierunku wyznaczonym pragnieniem otwarcia swego serca na miłość i nasze przewodnictwo. Otaczamy Cię ochroną teraz i w przyszłości, więc krocz swoją drogą ku upragnionym celom. Piękne podsumowanie, jeszcze łączące się z tym, co powiedziałam na samym końcu, czyli z tą ciążą i bocian i maleństwo. Jeżeli czekasz, może się pojawić. Pamiętajcie też, kochane, że jak gdy mówię o ciąży, gdy mówię o urodzeniu, o rodzeniu, oczywiście może to dotyczyć i często dotyczy faktycznie nowego członka rodziny, jakiegoś maleństwa, które się pokazać może, ale to też nowość, coś nowego, nowy pomysł, który może się urodzić w naszej głowie, a więc w tym kierunku też się coś może tutaj zadziać. Wybrałaś pomoc, a karta ta mówi: zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Dokładnie, nie powinnyśmy, kochane, wchodzić w życie innych osób z buciorami, jeżeli one o nic nie proszą, ale Jeżeli mamy ochotę na pomoc, no to powinnyśmy o nią poprosić. I jeżeli ktoś poprosi nas o pomoc i mamy przestrzeń na to, aby tej pomocy udzielić, myślę, że też warto. Dziękuję Wam, kochane, dziękuję Wam za to, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę, jak zwykle zresztą, o łapeczkę w górę, proszę Was o zostawienie komentarza, proszę o subskrypcję, o podpowiedzi tematów również proszę. Całuję Was, kochane, Zdrowa Baba i Tarot.